Hejka kochani, zapraszam was na ostatni halloweenowy odcinek na moim kanale w tym roku i mam dla was super info. Od czwartego do szóstego listopada z hasłem nuda pierwszą i drugą część naszej serii kupicie taniej na empik kropka com. Szczegóły znajdziecie tu. A teraz zapraszam was na film, w którym sprawdzimy, jakie są typy rodzin w Halloween. I oglądajcie do końca, bo powiem wam jeszcze jednego newsa.
Rodzice cwaniacy.
Mama, możemy iść zbierać cukierki?
Moi drodzy, to sztucznie wymyślone święto nastawione na komercję i konsumpcjonizm.
Oj, przestańcie, to fajna zabawa. Wszyscy wiedzą, że to tylko na niby.
Nie igraj z siłami ciemności. To nieodpowiednia zabawa dla kogoś w waszym wieku.
No proszę.
Już się umówiliśmy ze znajomymi, cała klasa idzie.
Absolutnie. Marsz do pokoju uczyć się na sprawdziany.
Czemu oni tak nie lubią Halloween?
Nie wiem.
Dobra, mamy godzinę, dawaj koszyk na cukierki.
Rodzina milionerów.
Cukierek albo psikus.
Cukierek albo psikus.
Słuchaj, dla ciebie mam tu milion i klucze do Ferrari. A dla ciebie dwa miliony i klucze do Porsche, bo masz lepszy strój.
Ale proszę pana, my chcieliśmy tylko cukierki.
Spokojnie, w Ferrari cukierki schowałem w schowku, a w Porsche są w bagażniku. No dobra, idźcie już, bo zaraz przyjdą inne dzieci.
Franek, ty masz w ogóle prawo jazdy?
Nie, a ty?
Też nie, ale myślę, że tata się ucieszy.
Fani zdrowego odżywiania.
Już są! Czekaj, jeszcze seler.
Dobra, lecę.
Cukierek albo psikus.
Cukierek albo psikus.
Mam tu dla was coś lepszego niż cukierki.
Co to, czosnek?
Tak, wzmacnia odporność, to bardzo ważne o tej porze roku. Weź dwa, jeśli chcesz.
Nie, dziękuję.
Dziwne, nie chcą darmowych przekąsek?
Kochanie, dlaczego te dzieciaki rozrzucają nam papier toaletowy na podjeździe?
Czekaj, mam pomysł. <laughs>
<laughs> Jesteś genialna.
Wiem. Trzymaj kciuki.
Cukierek albo psikus.
Cukierek albo psikus.
Proszę, bierzcie ile chcecie.
Dziękujemy.
Smacznego!
Jesteś prawdziwą mistrzynią zła.
Specjaliści od promocji.
Cukierek albo psikus.
Cukierek albo psikus.
Zapraszam Was do środka. Cukierków dla Was nie mamy, ale mamy coś lepszego.
Kody rabatowe do Empiku. Od czwartego do szóstego listopada z hasłem NUDA pierwszą i drugą część naszej serii kupicie taniej na empik kropka com. Nasze badania kognitywne zaowocowały dobrymi wynikami wśród grupy docelowej.
Co oni mówią?
Nie mam pojęcia.
Tutaj zapisałam Wam hasło, żebyście nie zapomnieli.
Dziękujemy!
Udanych zakupów!
Rodzina złodziei.
Cukierek albo psikus.
Cukierek albo psikus. Fajny strój, za kogo się pan przebrał?
Za złodzieja.
Ha?
To dla ciebie? To dla ciebie? A to dla mnie.
Co się właśnie stało?
Chyba nas okradł.
To zrobimy mu psikusa.
Chyba nie mamy jak. Pastę do zębów miałam w koszyku.
Rodzina polityków.
Cukierek albo psikus.
Cukierek albo psikus.
Niestety teraz nie mogę wam dać cukierków.
To będzie psikus.
Ale jeśli zagłosujecie na mnie w najbliższych wyborach, to będziecie dostawać cukierki codziennie.
Naprawdę?
Daję wam słowo polityka.
A skąd pan weźmie te wszystkie cukierki?
No jak to skąd zabiorę je waszym rodzicom?
A jeśli oni nie będą mieć cukierków?
To stworzę prawo, które nakaże im codziennie kupować te cukierki.
Super, zagłosujemy na pana.
Świetnie, liczę na wasze głosy, obywatele.
Wierzysz mu?
Przecież politycy nigdy nie kłamią.
A no tak, zapomniałam.
Lekarze jajcarze.
Hej, wystrasza rodziców, patrz na to.
Wiesz co, nie wiem, czy to dobry pomysł.
Właśnie, że tak.
Co to było?
Cukierek albo psikus.
Co się stało?
Andrzej, spójrz na to!
Hmm, ciekawy przypadek.
Hmm.
Halo, powinniście się bać.
Jak widać, ośrodek mowy nie został uszkodzony.
Podążaj wzrokiem za moim palcem.
Ośrodek wzroku również w porządku.
Puls w normie, transfuzja nie będzie potrzebna.
Hi, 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 hi.
Co wy robicie?
Mama cię uśpi, a ja przeprowadzę operację.
E -e.
Podam ci środek znieczulający i zaczynamy.
Ale ja udaję, że to tylko kostium.
Zaczyna majaczyć.
Musimy jak najszybciej operować.
Ale go zrobiliśmy.
Uwielbiam Halloween.
Sara, rodzice oszaleli.
A nie mówiłam?
Wytłumacz im, że to tylko kawał.
Już za późno. Pora na zastrzyk.
Rodzina Sknerów.
Kochanie, zrobisz mi herbatę?
Nie mogłaś powiedzieć wcześniej, właśnie robię sobie kanapkę. Będzie jeszcze na pięć kolejnych herbatek. Proszę, kochanie.
Słodziłeś ją strasznie gorzka.
O, już nie przesadzaj, dałem ci dwa ziarenka. Cukier jest teraz strasznie drogi.
Otworzysz, to pewnie dzieciaki po słodycze.
Nigdy nie zjem tej kanapki.
Cukierka albo psikus.
Cukierek albo psikus.
Chwileczkę. Spokojnie, co tak łapczywie?
On tak na poważnie?
Okej, wystawcie ręce.
Tylko tyle?
No co, musi też starczyć dla innych. Idźcie już.
Słuchaj, nie wiem, co zrobić w takiej sytuacji. Mam im wysmarować tę klamkę pastą, czy nie?
No nie wiem, w końcu nam dali cukierka.
Masz rację, chodźmy.
Rodzina nauczycieli.
Mamo, zrobimy w tym roku imprezę halloweenową?
Oczywiście, zaraz się tym zajmę.
Nie wierzę, nareszcie się zgodziła!
Zaczynamy! Halloween to zwyczaj związany z maskaradą. Obchodzony w wielu krajach wieczór trzydziestego pierwszego października. Odniesienia do Halloween są często widoczne w kulturze popularnej. Halloween najhuczniej jest obchodzony w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, Irlandii, Australii i Wielkiej Brytanii. Mimo że dzień nie jest świętem urzędowym, chwila, nie spać, z tego będzie kartkówka.
Dobrze, na czym to ja skończyłam?
Wiedziałam. Okej, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało i teraz obiecany news. ósmego listopada premierę ma nasza trzecia książka! pięćdziesiąt dwa pomysły na nudę. Znajdziecie w niej nowe wyzwania, śmieszne pranki i moje ulubione przepisy kulinarne. Między innymi czekoladowe choinki i słodkie bałwanki. Z naszą książką nie będzie Wam się nudzić. Tą książkę znajdziecie w Empiku, w księgarniach i w naszym sklepie świat sary kropka p l. Dziękuję Wam, że przyjechaliście do Krakowa i za wszystkie Wasze listy. Jesteście super. Super Shrek. Buziaki, pa! Cukierek albo psikus.
To stworzy prawo, które nakaże im codziennie kupować te cukierki.